Siemano widzowie, to jest przepis na parówki, ale chociaż obiecałem na, w talarki, na specjale na sto subskrypcji, na kiełbasy w talarki, ale w domu nie mamy kiełbasy aktualnie, ale mamy parówki, więc yy, nagram o parówkach. Od razu polecam wam dwa kanały. Yy, kanał yy, Pan Kacperek, to już co mu ten, ten co mu kolega ma, już mówiłem na specjalu, ale to jest ten sam kanał co Kacper Rybak, tylko on zmienia często nazwy. I kanał Paweł jeden dwa trzy. I zgadnijcie, co teraz wam powiem. Zapomniałem, czy z spacją, czy bez. Kurde. Dobra, ale przejdźmy do przepisu. Najpierw zagotujmy wodę. Yy, zagotujmy. No i gotuje się już. Ja, jak się już zagotuje, to robię cięcie na ten moment. A w tym czasie pokroimy se yy, parówki. Albo nie. Jak chcecie, to kroicie parówki. Jak kroicie albo nie kroicie. Wasza tutaj sprawa. Ja nie kroję. Dobra, szybko się woda zagotowała. To wkładamy parówki do garka. Mm. Bierzemy wodę zagotowaną i wlewamy powoli, żeby się nie pochlapać. Po co masz się wrzątkiem pochlapać? Jak mamy wlane, to czekamy, aż się parówki zagotują. I to jakoś trwa minutę. Ale najpierw dogotuję jeszcze trochę wody, bo jest mało. O. Tyle wystarczy. I gotujemy jeszcze raz, a czekamy jeszcze, aż się zagotują. Na czas zagotowania robię cięcie. Zagotowała nam już się woda. Biorę i nalewam jeszcze, ale tak trochę, już nie trzeba tak dużo. Idealnie. I czekamy, aż się parówki zagotują. Ale chyba już się nawet zagotowały, ale jeszcze chwilkę poczekamy. W ogóle chciałbym wam pokazać y, tam, gdzie moje patyczaki leżą. Bo tam zrobiłem takie miejsce, gdzie tam je wszystkie napochowałem y, blisko siebie i postawiłem kamyki. Takie, żeby wiedzieć, gdzie one leżą. Więc one leżą... O, widzicie? Tam koło malin. Takie cztery te kamyczki. I możecie pisać, mm, jakie mogę pozy y, zrobić mini legendami. Y, bo ja tak nie mam za bardzo pomysłu, jakie można pozy wziąć. Ok, biorę widelec. Mm, podnoszę parówkę.
Druga. O, nie złapało się. A. Dobra, widzowie. Teraz y, przyniosę do, sto- do stołu. Dobra, widzowie, mamy już parówki tutaj gotowe, cieplutkie. Y, Wyjmę z lodówki tutaj chrzan. Nie, musztardę. A wy z czym chcecie? Z keczupem, z tym. Widzowie, napiszcie, y, z czym lubicie jeść parówki, czy w ogóle w ogóle jecie parówki. Bo ja jem czasami. Teraz nałożę musztardę, bo mam tylko jedną rękę wolną, ponieważ trzymam telefon. Więc już tutaj ten nakładam. Dobra, widzowie, tutaj yy, wziąłem i teraz będę nakładał chrzan. Jaki kurde chrzan, musztardkę. Dobre. Parówki z musztardą są dziewięć na dziesięć. Nie, dziesięć na dziesięć. Dobre. To chyba na tyle w tym przepisie. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Na razie, widzowie.